Ale, ale jestem akurat zajęty.
Mhm. No to nie, ale fajnie, cieszę się, że dotrzymałeś słowa, to jest najważniejsze, że jak się właśnie, ważniejsze jeszcze słowo, że jak się coś powie, to lepiej dotrzymać niż nie dotrzymać obietnicy.
Staram się, nie zawsze to zależy od człowieka, ale jak tylko jest możliwości, to się staram.
No i dlatego ja to właśnie szanuję i podziwiam to u świadków, że, że właśnie jak coś powiedzą, że to robią i że na przykład są czasowi, że o tej godzinie to o tej, dotrzymują słowa. No i to, co dobre, tego się uczę od, od świadków Jehowy. No ale to właśnie, że, że Chrystus jest naszym Bogiem, Ojcem, Zbawicielem, wszystkim, no to to jest no, podstawa naszej wiary, że Jezus zmartwychwstał, żyje. I On już się nie rodzi, tylko raz się urodził, a teraz już się nie rodzi już więcej razy. Jak u katolików, że im się co rok rodzi.
Proszę się nie gniewać, ale jestem akurat trochę zajęty. Może innym razem porozmawiamy.
No to dziękuję bardzo, no i no, masz dobre serce i tak trzymać. Chrystus Cię kocha, no Ojciec nasz. No dziękuję, błogosławię.
Tak, czyli świadek Jehowy zadzwonił. I prawda, ale prawda jest tylko w Chrystusie. Efezjan cztery, dwadzieścia do dwudziestu czterech. Bo prawda świadków Jehowy jest z Ameryki, wypłynęła jako oni są powołani. Badacze zaczęli w duchu, Galacjan trzeci rozdział, a skończyli świadkowie Jehowy w ciele z widoczną, widzialną organizacją. Ładną oczywiście. Ładną organizację mają, można pochwalić, bo sale królestwa są po prostu tak hotele bardzo ładne. I w środku, i na zewnątrz. Ekonomiczne. Ale Chrystus chce zamieszkać w naszym sercu w doskonałej Jego miłości. Jako baranek dał nam wzór do naśladowania i też mamy też cierpieć troszkę psychicznie i tak dalej za, za to, że chcemy naśladować Chrystusa. Jako baranka objawienie czternasty rozdział od jeden do pięciu i objawienie siódmy rozdział od jeden do czterech. I ten, było takie pytanie, czy Jezus ma dzieci? I tutaj Hebrajczyków dwa trzynaście w Srebrzance Urszulka znajdzie, czy Jezus ma dzieci. Jeśli Jezus ma dzieci, no to jestem dzieckiem Jezusa i jestem Jego synem, bo każde dziecko staje się później synem, jak dorasta, a nie pije już mleczka, tylko stały pokarm. Hebrajczyków piąty rozdział od dwunastu do czternastu. A stały pokarm to jest, że można odróżnić religię od religii, że każda troszkę inaczej naucza, jako nauczają, a jest jeden nauczyciel, Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwunastu. I tutaj Hebrajczyków Srebrzanko oczywiście, przekład od Świadków Jehowy, najnowszy Hebrajczyków dwa, trzynaście.
Powiedział też, będę mu ufał oraz ja i dzieci, które mi dał Jehowa. Jehowa. Czyli Rzymian osiem dziewiętnaście jest zrodzenie synów Bożych. Mark, Mateusz pięć dziewięć synowie Boży.
Je.
I drugi Koryntian sześć, znajdziesz drugi Koryntian sześć osiemnaście, bo Urszulka jest córką właśnie Chrystusa, Króla Ojca z Nieba, Boga Ojca z Nieba, bo On nas zrodził i zbawił tu na Golgocie, osądził ten świat i zniszczył śmierć szatana, zniszczył.
Mhm.
Teraz się dopełnia wszystko w czasie. Czyli tu mamy sześć, drugi osiemnaście.
Osiemnaście.
Ja będę wam ojcem, czyli to jest mowa o Chrystusie, że jest ojcem prawdy, bo Jana osiem czterdzieści cztery ojcem kłamstwa jest diabeł, a ojcem prawdy Jana czternaście sześć, Jana szósty rozdział sześćdziesiąt trzy. Ja będę wam ojcem, a wy będziecie dla mnie synami, córkami, mówi Jahwe Wszechmogący. Tu dalej Jehowę. Ale pierwszy Koryntian dziesięć cztery to skała, co pili tą wodę na pustyni z tej skały, to był Chrystus, jest Chrystus. Czyli jak tu obalić? No zobaczmy, pierwszy Koryntian, drugi rozdział, drugi werset. Zobaczymy, czy apostoł Paweł znał Jehowę. Szaweł. Bo Chrystus jako król Izraela go widzieli, wjechał na osiołku i to jest Chrystus, bo świadek Jehowy poznał Chrystusa. Tylko włosy długie mu się nie podobały. No, czyli tu jest drugi Koryntian, drugi rozdział, apostoł Paweł. Postanowiłem skupić się na Jezusie Chrystusie, nie na Jehowie, i to straconym na palu, czyli na umęczonym na drzewie zielonym, umęczon pod Ponckim Piłatem. Czyli Chrystusa znał. Postanowiłem skupić się na Jezusie Chrystusie i to, czyli Efezjan, i tu sługą Chrystusa był, nie był niewolnikiem. Lud po, powinien nas uważać za sług Chrystusowych, nie niewolników. Apostoł Paweł był sługą.
Nie Jehowy.
Czyli tutaj Dzieje Apostolskie, dziewiąty rozdział, piąty werset, ostatni wersecik. Dla tych, co chcieliby uwierzyć, że Chrystus jest naszym Ojcem, a my Jego synami i córkami. Jest Bogiem Wszechmogącym, bo Jego Ojciec mu wszystkie tytuły przekazał i przychodzi teraz przez uczniów Chrystus, Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem, dla tych, co go oczekują. Chrystus ma prawo, Galacjan sześć dwa. I my rozwiązujemy właśnie problemy świadkom Jehowy, żeby byli wybrani, bo byli powołani. Ale u Boga jeden dzień jak tysiąc lat, tak samo. My jako, jako, jako muchy jednodniówki jesteśmy, jesteśmy parą, pyłem na wietrze. Jesteśmy po prostu nikim, ale Chrystus nas lepi jako naczynia zaszczytne, żeby być aniołami, synami Bożymi, córkami.
Czyli Dzieje Apostolskie, Srebrzance oczywiście, dziewięć pięć. Kim ty jesteś? Dali Pana, czyli od podatków Jana dziewiętnaście piętnaście powinno być król Izraela. A ten ktoś rzekł, ja jestem Jezus, czy powinien być Emanuel, Izajasza siedem czternaście, Mateusz jeden dwadzieścia trzy, którego ty prześladujesz. Czyli Chrystus Jezus, król Izraela, wyszkolił sobie apostołów, posłał ich i ten prześladowca Szaweł prześladował jego naukę, jego apostołów, nie Jehowę. Także Jehowa unicestwi wszystkich tych, którzy zdradzili Chrystusa z Jehową. Mateusz sześć dwadzieścia cztery. Nie możemy służyć Jehowie i Chrystusowi, Bogu i Mamonie. Chrystus nie jest podzielony i modlitwa do Chrystusa, iskra prawdy z Polski.
Do Ojca.
Syn staje się ojcem, Izajasza dziewięć i w jego zbawieniu. Dzieje apostolskie.
pięć, sześć.
I co mówisz?
Izajasza dziewięć, pięć do siedem.
Tak, czyli zakładamy zbory Chrystusowe, jak będziecie chcieli nam pomóc jako aniołowie i synowie Chrystusa Boga Wszechmogącego, bo Jego Ojciec mu wszystko przekazał. Jest na emeryturze naszym dziadkiem. Błogosławimy.
Błogosławimy.